Hej, lepij było nóżkã złōmać, hej, jako sie tak zamiłować, bo sie nóżka wnet zagoi.
No, te moje początki w zespole nie były lachki, bo tak jako sie to tu po sąsiadach rozchodziło, że chłopcy poszli na próby, to u mnie nie było tego przekonania u rodziców, żeby mnie na te próby wypuścić, ale kajsi tam po cichu udało się piwnicą na tą pierwszą próbę uciec. No i tak już to potem zostało, że faktycznie człowiek się wkręcił w te tańce. Właściwie ja i Józek Miedzian, my są teraz już tacy dwudziestolatkowie w zespole, to już naprawdę jest bardzo długo. Sporo się przez ten czas pozmieniało, ale ta ilość wrażeń, ilość miejsc, ilość koncertów, ilość ludzi poznanych, no to jest coś, czego na pewno bych nie zamienił na nic innego. I wiem z perspektywy 20 lat, że to była chyba najlepsza decyzja, żeby uciec na tą pierwszą próbę i zostać w tym zespole. Wyjazd do Zakopanego na festiwal Ziem Górskich to jest zawsze wielki prestiż dla zespołów, żeby na ten festiwal do Zakopanego się zakwalifikować. Nōm z Istebną za czasów Michała i Heksy udało się w 2002 roku zakwalifikować z festiwalu Górali Polskich z Żywca właśnie do Zakopanego. I jŏ przede wszystkim ten festiwal wspominōm z tego, że tam dycki jest konkurs na taniec zbójnicki, ten zakopiański, podhalański zbójnicki. No i wszystkie zespoły z różnych krajów mają cały tydzień, żeby tego zbójnickigo przygotować. Dostŏwŏ się odpowiednich instruktorów, ale że Istebna miała na tela innych atrakcji i zajęć, że my, no, przez cały tydzień nie ćwiczyli i dopiero w ostatni dzień przed występem konkursowym stwierdzili chłopcy, że trzeba się tego nauczyć. No i jak ci Podhalańczycy zaczęli nam pokazywać, a my równo z nimi tańcować, no to pół godziny za mało, godzina za mało i tak przez pŏrę godzin trwały te próby. My już totalnie wykończeni i przy kierejsi tam z ostatnich prób skręciłech kolano. Skończyło się to wizytą w szpitalu, zagipsowaniym nogi od kostki aż po pachwiny. Ale tak bardzo chciołech iść na ten występ konkursowy następnego dnia, że chłopcy z zespołu stwierdzili, że mnie wezmą po prostu na ręce i z tą nogą zagipsowaną oni w strojach przez miasto, taki korowód my zrobili, że mnie przenieśli do tej wioski festiwalowej. Nasi tańcowali, jŏ sie przyziyroł z boku, ale też ciekawostką dla wszystkich było to, że wszystkie zespoły tańcowały z ciupagami, a naszych tam chyba sześciu chłopców z ciupagami, ale dwóch z tymi moimi kulami, kerymi sie podpiyrołech, więc to też tak zostało w pamięci właśnie festiwalowej tam w Zakopanem.
Bardzo późno zaczynołech grać na skrzypcach, ale ôd tej ôsiymnŏstki do teraz już to tam gdzieś trwŏ i też przyszoł taki czas potym, że właściwie w zespole jak brakowało muzykanta, to kajsi z doskoku, czy na próbie, czy na jakimś jednym, drugim wystympie już miołech ôkazyjõ zagrać i dlŏ mie to bōł taki wielki prestiż i zaszczyt, że jŏ mogã tej Istebnej przigrywać. To też przyszoł taki czas, kiedy chłopcy zaczyni sie żynić, dziewczynta wydŏwać, też sie zaczyny wyjazdy zagraniczne właśnie do roboty. No i nōm sie w pewnym mōmyncie tyn zespōł posypoł. My z czynściōm zespołu, czyli właśnie z Hankōm, z Józkym Miedzianym, skoro my już też coś grali wiyncyj, no to tak my sie spotykali, przygrywali. Ale pewnego dnia my stwierdzili, że może by spróbować tyn zespōł w jakimś takim stopniu reaktywować. Padło hasło: „Tadek, tyś jest taki uporządkowany, ty będziesz kierownik, my ci pomogymy z tańcowanim”, to Aga i Józek. Hania bardzo dobrze śpiywŏ, więc ôna pomoże ze śpiewym, no i spróbujemy to jakoś i pociągnąć. Kiedy my zachęcali tych, co już zaczyni przychodzić, do tego, żeby przikludzili rodzeństwo, przikludzili kuzynostwo, znajomych ze szkoły, no to sie ôkazało narŏz, że na trzecij czy czwŏrtej próbie mōmy 40 dziecek, właściwie młodzieży. Więc my w tym 2006 roku zaś wrócili właśnie do tego budynku nadleśnictwa. No i do dzisiej te próby tam sie ôdbywajōm. Nōm sie tyn zespōł na tyle rozwinōł, że faktycznie ilość wystympōw, kōncertōw każdego roku dochodziła gdzieś do 50, nawet pōnad 50, więc jakby to tak policzyć, to my praktycznie co tydziyń wystympowali. To było bardzo angażujące i dlŏ członkōw zespołu, i dlŏ kierownictwa, żeby to organizacyjnie, formalnie pospinać. Pojawiły sie te różne wyjazdy zagraniczne. 2009 rok to bōł taki nasz naprawdę bardzo mocny rok. Kaj my niy pojechali na kōnkurs, na przegląd, to my wracali albo z pierwszym miejscem, albo z nagrodą Grand Prix. Do tego stopnia, że nawet pierwszy rŏz w historii zespół wtedy dostoł Złote Żywieckie Serce. To dlŏ tych zespołów góralskich jest takie bardzo prestiżowe, jedno z najważniejszych wyróżnień na festiwalu w Żywcu. Że kaj my sie niy pojawili, to jŏ po prostu wiedzioł, że to ci ludzie, jak wchodzōm na scenã, to se można dać za nich rynce uciōńć i ôni zrobiōm to tak, jako jŏ chcioł. My ôd nich bardzo dużo wymagali, ale jak człowiek widzioł, niy wiym, te owacje na stojōnco czasami, tōm radość tej publiczności, no to serce rosło i tak jak u tych zespolokōw, tak samo u nas. Wielkōm też takōm radościōm naszego zespołu było to, że przez to, że jŏ grōm na skrzypcach, Był Józek, kontrabasista, była Hanka, która też gro na altówce. My praktycznie na każdej próbie mieli muzykantów. To był wielki plus w stosunku do tych downiejszych czasów, kany tych muzykantów chybiało. No też my stwierdzili, że to na tela to dobrze brzmi i są muzykanci, są śpiewocy, że też warto to upamiętnić, zachować i właśnie w postaci choćby płyt CD, kiedy my nagrywali, nigdy wcześniej zespół nie nagrywał płyt, a my dwie czy trzy płyty nagrali i z pastorałkami, i z takim tym repertuarem tradycyjnym. Potem nagrali my też DVD takie promocyjne do tego stopnia, że w dziewięciu różnych językach, też to poszło mocno w świat. Udało się wydać album książkowy o historii zespołu. To też było takie moje wielkie marzenie, żeby tych ponad 100 roków historii zebrać w jedną książkę i pokazać kolejnym pokoleniom, że to nie jest tak, że są teraz my, nasza grupa zespołowo, ale że to wynika z wielkiego zaangażowania naszych rodziców, naszych dziadków, pradziadków, że to jest piąte czy szóste pokolenie, kiere gro, śpiewo, tańcuje i my to właściwie po nich wszystko pozbierali. Nie tworzymy nic nowego, po prostu kontynuujemy to ich dzieło. No, moją pasją od zawsze były też podróże i poznawanie świata, zwiedzanie i tak naprawdę zespół niesamowite możliwości otwiera przed swoimi członkami właśnie na takie podróże po całym świecie. No nigdy do tej pory, nigdy prędzej zespół nie wyjechał poza Europę, a nam się udało trzy razy do Chin polecieć. Nam się udało polecieć do Mongolii, co jest do dzisiaj niepojęte dla wielu, jako my się do Mongolii z zespołem dostali. Byli my na koncertach w Emiratach Arabskich, w Algierii, w Jordanii, no cały miesiąc w Australii też potem na takim wielkim tournée. Był taki czas, kiedy jŏ z takigo kierownika bardziej się stał właśnie menadżerem, żeby ten zespół i tą naszą kulturę maksymalnie sprzedać światu i pokazać to, co mamy najpiękniejszego.
的统一为主题的欧洲文化节正在北京朝阳公园。
在波兰展台，一群身着民族服装的波兰年轻人唱起了最传统的。
I no faktycznie tak po tym dziewiątym roku zaczōnech rozmyślać, że czas byłoby z tym skończyć. Działo to fajnie, ale że właśnie potrzeba też temu zespołowi nowej energii, nowych pomysłów. No i wytrwałech w takim tym swoim postanowieniu. Faktycznie minęło tam 9,5 roku, jak jŏ zrezygnował z członkostwa na koniec roku 2015. Na szczęście też my mieli taką bardzo fajną grupę w tym zespole i wspólnie z tymi instruktorami, z Józkiem, z Agą, z Hanią, Tak my sie zastanawiali, kery by to mōg przejōńć dalij. I pŏd pōmysł, że Marysia by sie bardzo dobrze do tego nadŏwała. Młodŏ, energicznŏ, też z takimi świeżymi pomysłami. Niych sie teraz ôna tropi, a my ôczywiście pōmogymy, zostanymy z boku, niy bydymy sie za bardzo wtrōncać, przeszkadzać, ale tam, kany trzeba bydzie też czasami coś i pōmōc, podpowiedzieć, doradzić, to też, żeby ôna wiedziała, że może na nas liczyć. Jest radość, jak człowiek widzi, że następne pokolenia uczą się zaś tego samego od początku, ale jest też radość z tego, że pewne schematy, kere udało nam się wypracować, że Marysia podąża za tymi schematami, a no, nagrody też pokazują, że dalij jest wysoki poziom artystyczny, no i niech to tak po prostu trwŏ jak najdłużyj, a jŏ se tam bydã siedzioł i przigrywoł, pōki bydã mōg. Pōki mie po prostu bydōm chcieli jeszcze w tym zespole.